A z nami prezes i zarazem strzelec bramki. Adrian, wchodzisz na boisko tak naprawdę niespodziewanie, bo kontuzja Martineza na rozgrzewce. Wchodzisz i tak naprawdę no, druga bramka to twojego autorstwa. Jak podsumujesz w ogóle ten mecz, bo dzisiaj 6-1 wygrywacie aż z KS Wiązownica.
No tak, zagraliśmy bardzo dobry mecz, można powiedzieć po ciężkim meczu w Świdniku, gdzie też próbowaliśmy grać piłkę, no ale Avia naszpikowana fajnymi zawodnikami, którzy pokazali klasę w tamtym meczu i wykorzystali praktycznie 100% swoich sytuacji. No chcieliśmy zmazać tą plamę przede wszystkim, natomiast no, my u siebie jesteśmy mocni, tak? My chcemy grać swoją piłkę, cały czas nastawiamy się na swój atak, to co trenujemy, powielamy, to cały czas chcemy, żeby to funkcjonowało, nieraz lepiej, nieraz gorzej, natomiast no, widać, że tu w Połańcu ciężko się gra każdemu i to widać, bo nawet w tamtym sezonie Wieczysta straciła tu punkty, więc bardzo nas to cieszy, że to, co sobie zakładamy, to, co trenujemy, cały czas jest na boisku powielane i to przynosi pozytywny rezultat.
A jak się wchodzi na boisko, nie będąc zdesygnowanym do gry?
Znaczy ja już jestem w takim wieku, że ja cały czas kibicuję każdemu zawodnikowi, który daje jakość i wychodzi tutaj i walczy za Czarnych Połaniec. To jest dla mnie najważniejsze. Wynik dzisiaj jest duży, natomiast no mówię, ja bym bardzo się cieszył, żeby Arleyson był zdrowy i żeby trener miał wszystkich zawodników do dyspozycji.
A co właśnie się stało Martinezowi na rozgrzewce?
Tutaj Martinez na rozgrzewce poczuł albo przywodziciela, albo mięsień tutaj na pachwinie, więc no liczymy, że szybka diagnoza i szybki powrót jego do gry będzie naprawdę pozytywny dla drużyny, no bo wiadomo, że też jest dla nas kluczowym zawodnikiem i życzymy mu dużo zdrówka.
Czy spodziewaliście się tego? Wiadomo, że runda wiosenna była w waszym wykonaniu niezła, ale spodziewaliście się tego, co się wydarzy teraz na jesień? Jesteście na trzecim miejscu, tak naprawdę przed sezonem wielu skazywało was na spadek, a wy tak naprawdę możecie się włączyć jeszcze do walki o awans.
Znaczy tu nie mówimy głośno nawet o żadnym awansie, bo Połaniec, powiedzmy sobie szczerze, nie ma środków na to, żeby grać nawet w drugiej lidze, a co problem jest w trzeciej lidze, żeby tutaj wszystko pospinać finansowo. Natomiast my się cieszymy, że chłopaki przychodzą tutaj do Połańca z uśmiechem na twarzy, walczą, oddają serducho za ten klub i to jest dla nas najważniejsze, budujące. Ja każdemu zawodnikowi, który tu przychodzi, życzę, żeby jak najszybciej stąd się wybił i poszedł grać na wyższy poziom, żebyśmy my jako tu Czarni mieli pociechę z tego, że ten chłopak jednak wychował się w Połańcu.
Dzięki i udanego świętowania.
Dzięki.